Przesyłanie plików pomiędzy komputerem a telefonem przy wykorzystaniu technologii Bluetooth. Włącz Bluetooth w telefonie i w komputerze. Włączanie Bluetooth zostało opisane w rozdziale Podłączanie słuchawek Bluetooth. Kliknij przycisk menu i wybierz Ustawienia. Dotknij opcję Sieci zwykłe i bezprzewodowe. Wybierz Ustawienia Bluetooth. Zaznacz opcję Wykrywalny, a następnie wyszukaj urządzenie. Dostępne urządzenia Bluetooth zostały znalezione. Dotknij nazwę urządzenia, z którym chcesz nawiązać połączenie. Jeżeli zostanie wyświetlone żądanie podania kodu PIN, spróbuj wpisać 0000 lub 1234. Dotknij ikonę Ukryj klawiaturę, a następnie wybierz OK. Połączenie Bluetooth z komputerem zostało nawiązane. Wybierz plik, który chcesz przesłać do komputera, na przykład zdjęcie. Kliknij przycisk Home. Na ekranie głównym dotknij ikonę Mediascape. Dotknij ikonę Zdjęcia. Wybierz i dotknij zdjęcie, które chcesz przesłać. Dotknij ikonę Prześlij. Z listy wybierz Bluetooth. Wybierz urządzenie, do którego chcesz przesłać plik. Plik został przesłany do komputera. Aby powrócić do ekranu głównego, kliknij przycisk Home. Ekranu głównego kliknij przycisk Home.